A cóż to za Krakowiak? Strasznie się porozbijał. Czy mogę zatelefonować?
Ależ oczywiście, naturalnie.
No oczywiście w takiej sytuacji, pani Kalino.
To my...
Halo? Dzidek? Nie rozumiesz? No jak ja mam do ciebie mówić? Cóż ty, nie rozumiesz po polsku?
Już nie wiem, jak mam do ciebie mówić, żebyś zrozumiał mnie. Tienimi, poiché l'amor vacilla. Tienimi, poiché il dolor m'assilla. Tienimi, prego di non lasciarmi, e poi prova ad amarmi. Io prego ti, utwierdź mnie w mym uczuciu, bo słabnie. Utwierdź mnie, bo postąpię nieładnie. Utwierdź mnie, zamiast wrzeszczeć podeprzyj. Ty od innych bądź lepszy. Ja błagam cię. Już nie kochasz, więc precz. Czy to dramat, czy sketch? Owszem, bywa tak, lecz czy nie lepsza to rzecz utwierdzać? Halo, Dzidek? Jesteś jeszcze? Halo, proszę nie rozłączać. Nie, to nie międzymiastowa, to międzyludzka. Dzidek, nie odpuszczaj przewodu. Utwierdź mnie w tym napięciu, co puszcza. Utwierdź je, to podsycaj, poduszczaj. Mądry bądź, skąd byś sił na to nie miał wziąć. Ponad skromny twój umysł bądź. I utwierdź mnie, utwierdź mnie. Tieni io prego ti.
Więc możemy panią uspokoić, pani Kalino, nic takiego się gospodarzowi nie stało. Po prostu on hołubcem wskoczył na wrotki sierotki i wjechał w, w, w rekwizytornię. Pani ściśle mówiąc, w pancerze wjechał.
Tak.
Także jeżeli uda go się z tych pancerzy wyciągnąć, to naprawdę nic takiego. Także niepotrzebnie pani się fatygowała i dzwoniła po pogotowie. No.
A, ale ja przecież nie dzwoniłam wcale do pogotowia.
Nie?
Nie.
Ja dzwoniłam do mojego dziadka.
Aha.
Aha.
Dziękuję panu bardzo, że mogłam skorzystać z telefonu.
Ale prosimy bardzo, zawsze w takich wypadkach, czy o dziadka, czy o pogotowie, to zawsze prosimy.
Prosimy zawsze w takich wypadkach. Dziękujemy serdecznie.